Byłem u mojego kumpla, Jasia. Problem w tym, że przyszło do nas kilka dziewczyn. Były naprawdę piękne. Zapytałem więc Jasia. Stary, kim są te dziewczyny? Są niesamowicie atrakcyjne. Na to Jasiu odpowiedział. Cóż, to naprawdę wyjątkowe osoby, które poznałem w Tajlandii. A skoro już tu są, hmm, swoją drogą, chcesz się dziś z którąś zabawić? Tak, podoba mi się tamta ruda, ma idealne ciało. Jasiu przez chwilę się zastanowił, uśmiechnął się i powiedział. Muszę ci coś o niej powiedzieć. Co takiego? Zapytałem. Na co on odparł? Cóż, nie wszystko jest takim, jakim się wydaje, stary. Ale nie martw się, załatwię ci ją. Baw się dobrze. Dzięki, stary, jesteś najlepszy. Kilka minut później nie wiem, co jej powiedział, ale podeszła do mnie i zapytała. Więc chcesz się dziś zabawić, C E O? Tak, chodźmy, odpowiedziałem. Na co ona dodała. Ale robię to tylko z tymi, którzy robią to po raz pierwszy. Tak, to mój pierwszy raz, kochanie, zapewniłem ją. Po czym dodała. I musisz robić to tylko od tyłu. A gdy skończysz, musisz wyjść z pokoju bez słowa. Trochę mnie to zdezorientowało, ale w końcu się zgodziłem, bo ta noc zapowiadała się naprawdę dobrze. Weszliśmy do pokoju i robiliśmy to przez jakieś dwadzieścia minut. Potem nie wiem dlaczego, ale powiedziałem do niej. Haha, to wcale nie był mój pierwszy raz. Słysząc to, dziewczyna wstała, odwróciła się, uśmiechnęła i odpowiedziała. Haha, a ja wcale nie jestem dziewczyną.